Witam wszystkich, dzisiaj dziesiątego sierpnia, godzina dziewiąta. Musimy rozładować tą przyczepę i będę dokończał yy, rzepak. Dzisiaj są moje urodziny, czterdzieste, a taki nieogolony, ale nie ma czasu. Yy, próbuję tutaj cofnąć. Co, będzie dobrze? Ło, tak mi się ładnie udało cofnąć?
Tak, no, jak jeszcze dobrze by tego.
To jeszcze, jeszcze troszeczkę. Tak za pierwszym razem od razu? Kurde. Nie to, żebym się chwalił. Widzisz? Czterdziestolatek też jeszcze jakoś tam potrafi cofnąć.
Wycelować.
No.
No, prawie że na środku, słuchaj, tak, tak, tak delikatnie.
No. Nie, dobrze będzie. Nawet jeszcze będzie można do przodu podjechać.
A po co?
No, żeby tu nam nie dotknęło.
A, no.
Chociaż może... Zobaczymy. No wiem, że blacha się podłoży. Ale czekaj, zanim jeszcze będziemy kiprować, muszę wejść na górę i przetakiem, bo tam się trochę na... Yy, nasypało na samej górze niedomłotów. Zaraz, zaraz wam pokażę zresztą. Jestem w silosie. Tyle tutaj tego jest. Gdzie to rzucać? Tutaj. Chciałem to trochę pozbierać. No. Kurde, elegancko. Jeszcze będę mógł podnieść. No ta, ta przyczepa tu pasuje. Ale mówię, jakby tak jedną przyczepę mieć i dopasować, jeszcze tutaj taki lej zrobić, to można by było dalej. Tutaj jak się posadzkę wy, wyleje, to będzie wyżej przyczepa stała i ewentualnie jeszcze myślałem zrobić jakiś tutaj yy, jakiś pałąk taki bezpieczeństwa, żeby w razie czego to nie, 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 nie dotknąć, nie zgiąć tego, tego przenośnika, nie? Ło, elegancko. Jeszcze mogę podnieść śmiało. Kurde, to tak ta przyczepka szybko idzie. Się nie spodziewałem tego. Czy tam się zmieści? Nie, no powinno się zmieścić. Będzie się najwyżej przysypywać. Zaraz wam pokażę, którędy się będzie przesypywać. No, jeszcze będzie można do przodu nawet. Yy, o tą rurą się będzie przysypywać, jak będzie pełno.
Tam może jakby porozgartał na górze, jak będzie czas, bo tam jeszcze zostało mi trochę pszenicy, to może by coś jeszcze wcisnął. O, ładnie się zsuwa. Damy mu jeszcze amu. Tak, teraz ciąga całą parą. Tylko zaraz się będzie przysypywało tutaj bokami. Tak to można rozładowywać. Udało się, zmieściło się. Może jakby tam jeszcze rozgarnął, to jeszcze się coś zmieści. Mam ten kawałek jeszcze pszenicy zielonej, to zobaczymy. Może tam jeszcze coś się upchnie. O kurczę, pamięci mało mam w karcie, a jedziemy ci na rzepak. Może wystarczy. Witam wszystkich, siedemnastego sierpnia. Yy, powoli się szykuję do siewu rzepaku. Tu mamy floretkę. Yy, tak, muszę założyć sobie w końcu ten tablet. Zaraz wam pokażę. Yy, zaraz wam pokażę, co zrobiliśmy, żeby nie skłamać, bo tato mi tutaj przyszykował wałek. Wałek mi przyszykował. Więc ta część tutaj była. Yy, I dorobił tą część. Tą część dorobił. Bo tu jest na drobny. Yy, I tutaj mamy już normalny. I tak, yy, kupiłem wąż, yy, ten kawałek węża pneumatycznego. Bo tu jest, yy, tu ucieka, ucieka powietrze. I tak, sprawdzałem, yy, światła działają. Yy, to działa, powietrze się napompuje, to się przekręca, koło się opuszcza. I tak, yy, jedna rolka jest yy, spieprzona, bo ona tutaj yy, była unieruchomiona i po prostu taśma się po niej yy, przesuwała, się wytarła. Tu jedna była nieruchoma, ale udało się uruchomić yy, wudekiem i reszta już w miarę chodzi. Tutaj zobaczcie, jak fajnie, bo można sobie wyciągnąć. Tu jest na taki kant, tam się wkłada, tu i nie trzeba połowy rozsiewacza, rozrzutnika rozbierać, żeby Żeby wymienić rolki. No i co? Nasmaruję jeszcze. Yy, hydraulika działa, wałki, yy, wałki, talerze się kręcą. Tutaj wszystko funkcjonuje. Powietrze dopompowałem w koła, wszystkie trzy. I no, jak wymienię yy, ten przewód, jutro ma być rolka. Zamówiłem dwie, bo może jeszcze dziś jakaś niech będzie w zapasie. I będzie rolka i próbujemy. Będziemy próbować, a dzisiaj muszę pojechać. Yy, właśnie jak przyszykuję opryskiwacz, to muszę pojechać opryskać przed siewem rzepaku. I tak, yy, siew rzepaku będę przeprowadzał yy, technologią strip-till, więc wciernisko będzie wsiewane, polifoska yy, w, pod korzeń. Yy, I tak, yy, nie wiem co z R S M-em, czy przed siewem, czy po siewie rozlać. Chciałbym ze sto litrów R S M-u rozlać. Yy, a teraz szykuję się, yy, muszę pojechać po jęczmieniu, tam dużo samosiewów jęczmienia, jakieś chwasty pochodziły, to, to opryskam to tym mm, środkiem Halvetic. Tutaj jest mniejsza, mniejsze stężenie glifosatu, ale on gdzieś tam jakoś tam ma formułę, że można mniejszą, yy, mniejszą dawkę dać. Dam ze trzy litry na hektar. I, i, i co jeszcze? Zastanawiam się, czy... Ale raczej nie będę kombinował, żeby dolewać R S M-u teraz. To R S M chyba sam... Albo jeszcze inaczej. Bo chcę doglebówkę zrobić po striptillu. Kula tak robił i mówił, że fajnie się sprawdza, najwyżej jakaś tam delikatna poprawka, to, to się zrobi, ale fajnie się sprawdza doglebówka, przynajmniej nie ma przytuli. To może do doglebówki dam, o Fruśka, to może do doglebówki dam R S M-u. sto litrów R S M-u i sto, sto pięćdziesiąt litrów wody. Co tam? Co jest? Fruzia? Fruzia, co tam? Fruziuś, żebyś nie pojechała zaraz ze mną. Co? No, zaraz utkniesz tutaj. Gdzie chcesz iść? No, gdzie chcesz iść? Wysmarujesz się smarami, później śmierdzisz. No, ciekawski kot. Yy, dobra, zaraz wam pokażę ten uchwyt, jaki zrobiłem. E, wyschło. Więc tak, yy, tą część miałem. Tutaj tą część dospawałem. I niech jeszcze troszkę wyschnie, zaraz będę montował. Yy, no i muszę nawigację przyczepić jakoś w końcu.
Zaciągam sobie wodę z Mauserów, z tych jasnych, żeby mi się nie zepsuła, bo w tych czarnych i w tym dużym się nie zepsuje. Tu wszystko jest pełne. Tutaj tak wygląda uchwyt, malowałem sobie na zielono. Ten do telefonu jeszcze muszę sobie tutaj przewiercić i tutaj go założyć. Bo jak widzicie, jak założę tutaj na tą rurkę komputer od opryskiwacza, to mi tutaj koliduje. No i tak wygląda mój uchwyt na tablet. Teraz w tym miejscu na nawigacji sobie dałem. Zobaczymy, jak to będzie tutaj. O, jak to tutaj będzie wyglądało. Będę miał z przodu. I tutaj miałem z boku, to musiałem głowę odwracać. Tutaj będzie może lepiej. No, tutaj zobaczcie, jaki rysik mamy też. No. No. Tu opryskiwacz jest. I teraz nie pójdzie. Na pięć sekcji. Mm. zero. Jesteśmy na polu. Na tym tutaj, z tym słupem. No na tej łące zaoranej. Zobaczcie, jaki chwast. Głównie to taki, no widzicie, jaki chwast. Taki łąkowy i opryskam to tym halwetykiem od razu. I pojedziemy później yy, po jęczmieniu. Zobaczycie, jak po jęczmieniu ładnie porosło. I tam przed siewem rzepaków też popryskamy. No ogólnie to mamy dzisiaj yy, osiemnastego sierpnia. Nic tu raczej nie będzie widać, ale no zielono tu jest. Zieloniutko, nie wiem jak, czy to, czy to pójdzie tym striptilem tutaj w, tej, w tym jęczmieniu. No i nie wiem, jak to będzie z tym tym. Czy ten środek zadziała, bo jest straszna rosa. E, zamknęło mi tam e, ostatnią e, końcówkę. E, jak poszedłem ją przekręcić, to no ile ja tych kroków zrobiłem tutaj? Całe buty mam mokre. A przecież to starałem się tak, tak dawać kroki, żeby nie zamoczyć butów. Nie wiem, mam nadzieję, że podziała to. No i mamy roleczki. Zamówiłem sobie dwie. Chyba to będą takie same. Pozdrawiam chłopaków z Techmleku za szybkie ogarnięcie z tematu.
Tak wygląda, że to będzie, że to będzie takie samo. Zaraz, o, tu mam starą, o. Tak, to samo. Yy, jedną sobie założę, a druga będzie na zapas, w razie czego. W razie jak się jakaś rozleci albo yy, zatrze, czy tam stanie. Ale wydaje mi się, że już wszystkie, reszta już chodziła.